Ten samochód potrafi pływać. Yangwang U osiem to, słuchajcie, terenówka z krwi i kości, łącznie z trybem pływania. Zobaczcie, jak to auto jest w ogóle zbudowane. Akurat tutaj mamy taką wersję przystosowaną naprawdę do hardkorowych podróży. Dodatkowy wlot powietrza, żebyśmy mieli czym oddychać pływając tym samochodem. Oczywiście miejsce do montażu namiotu na dachu, drabinka po boku, żebyśmy mogli wygodnie na ten samochód wejść, bo zobaczcie, on jest mega wysoki. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć, a i tak muszę no, prawie stawać na palcach, żeby sięgnąć czegoś na dachu. Po zajęciu miejsca za kierownicą mamy wrażenie, że jedziemy czołgiem, natomiast tutaj wszystko jest tak wykończone, że równocześnie możemy siedzieć w salonie. Zobaczcie, zakrzywiony wyświetlacz, masa uchwytów, żebyśmy mogli spokojnie sobie terenowo jeździć, no i oczywiście wykonanie najwyższej jakości. To jest spozycjonowany samochód na super luksusowy w Chinach, więc deska rozdzielcza jest miękka, mamy wszystko obszyte skórą, masę ustawień regulacji fotela, fajnie obudowane drzwi. No można powiedzieć, że taka chińska G-klasa, która dodatkowo jeszcze potrafi pływać. Zmieniacie sobie na kierownicy tryb na tryb brodzenia i producent nazywa to awaryjną możliwością unoszenia się na wodzie. Natomiast widzieliśmy filmy promocyjne, rzeczywiście to auto jest w stanie po prostu płynąć. W momencie, kiedy to auto wjeżdża do wody, utrzymuje się na wodzie i możemy fragment tym autem przepłynąć. Oczywiście nie jest to łódka, producent nazywa to sytuacją awaryjną, natomiast nie zatoniemy. I dodatkowo dla pasażera mamy ekran, na którym on może oglądać filmy, natomiast nie widzi go kierowca, więc nie rozprasza uwagi. Z tyłu natomiast jest również super luksusowo. Wszystko jest obszyte skórą, mamy regulację kanapy, łącznie z tym, że nawet, słuchajcie, zagłówek podnosimy i opuszczamy tutaj elektrycznie. Mamy tutaj także oczywiście zawieszenie pneumatyczne, więc jeśli na maksa podniesiemy to auto, to naprawdę jest to niesamowity czołg. Producent adresuje ten samochód do poszukiwaczy przygód. Macie tutaj także cały szereg akcesoriów, który ewidentnie pokazuje, że ten samochód może przeżyć nawet szkołę przetrwania. W salonie jest także wywieszony kajak, wiosła. Wiosła do kajaka, nie do samochodu. Natomiast jeśli szukacie wersji bardziej luksusowej, możecie oczywiście taką wziąć, wtedy macie większą felgę, a także wnętrze przystosowane bardziej do komfortowego jeżdżenia. No ale za ten luksus trzeba słono zapłacić. To auto kosztuje ponad milion R M B w Chinach, czyli ponad pół miliona złotych. Natomiast jak na to, co oferuje, no to G-klasa może się schować.